Kilka dni temu przeżywaliśmy uroczystość Wszystkich Świętych, Dzień Zaduszny. Zapewne wielu z nas było na cmentarzach, modliliśmy się za zmarłych, wspominaliśmy bliskie nam osoby. Także i ja pojechałem autobusem. Moi rodzice leżą dosyć niedaleko, można dojechać autobusem stąd. I na ekranach wyświetlało się, że jest święto zmarłych. Nie Wszystkich Świętych, święto zmarłych. To my na kilka dni wcześniej rozmawialiśmy z księżmi, że na szczęście już te lata, kiedy mowa jest o święcie zmarłych, minęły. To były czasy komunistyczne. Teraz wszyscy mówią Wszystkich Świętych. No, okazało się, że to już nie jest tylko historia. Jaka jest różnica pomiędzy świętem zmarłych a Wszystkich Świętych? To jest kwestia wiary w to, czy wierzymy, że są święci, czy wierzymy w istnienie nieba, czy wierzymy, że jest miejsce, gdzie jest Pan Bóg, ale także gdzie pójdą zmarli, wszyscy święci. Kościół nie czci zmarłych. Nie świętujemy zmarłych, ale świętujemy zmartwychwstanie. Pytanie, czy wierzymy w zmartwychwstanie? Ja już tutaj przywoływałem kiedyś statystyki sprzed kilkunastu lat, że 45% ludzi wierzyło w Polsce w zmartwychwstanie. Pewno teraz byłoby ze 30%, patrząc, co się dzieje z wiarą ludzi, z praktykowaniem wiary. Ile ludzi z nas wierzy? Być może także z nas obecnych. Ale oprócz tego, że wierzymy, czy wierzymy w zmartwychwstanie Chrystusa, to jest bardzo kluczowe, to też pytanie, jak się to przekłada na życie. Dlaczego to jest takie kluczowe? Święty Paweł pisał, że gdyby Chrystus nie zmartwychwstał, to nasza wiara byłaby daremna. Niektórym się wydaje, światu się tak wydaje, że wiara to jest tylko pewne praktykowanie, pewien kult, pewna rzecz, rzeczywistość zewnętrzna, być może właśnie chrzty, pogrzeby, uroczystości, pewien system filozoficzny, etos, jak żyć, co robić, czego nie robić, a zupełnie tego nie przekładamy na sprawy duchowe, na rzeczywistość duchową, na to, że jest Pan Bóg, że jest niebo, że Chrystus pokonał śmierć, że zmartwychwstał. Światu jest niewygodne to, że Chrystus zmartwychwstał. Bo jeżeli Chrystus zmartwychwstał, jeżeli nas także zaprasza do nieba, to kiedyś, kiedyś staniemy przed Panem Bogiem, kiedyś będziemy zdawali sprawę swojego życia. I światu jest to niewygodne, bo chcieliby uznać, wielu ludzi chciałoby uznać, że nie ma Pana Boga, że nas nic nie czeka. Jedni wiedzą, inni tak naprawdę wmawiają ludziom, żeby odsunęli się od Pana Boga, żeby stwierdzili, żyj sobie jak chcesz, to twoja sprawa.
Prawda jest jednak taka, że Bóg jest i zmartwychwstał. Tylko czy to się przekłada na nasze postawy? Zobaczmy, dzisiaj mamy pierwsze czytanie. Mamy siedmiu braci. Notabene ciekawe, że w czytaniu jest siedmiu braci, w Ewangelii jest siedmiu braci. Chociaż tutaj jest ta scena w pierwszym czytaniu urwana, gdybyśmy poczytali dalej, to tych siedmiu, kolejnych siedmiu braci oddaje życie. Dlaczego oddaje życie? W ogóle to jest Księga Machabejska mniej więcej 150 lat przed Chrystusem. Jak się tak wczyta dokładnie, to się wydaje to abstrakcja. Oni oddają życie, bo nie chcą zjeść wieprzowiny. Gdyby ktoś z nas miał oddać życie dlatego, że nie chce zjeść kotleta schabowego, to by stwierdził jakiś nonsens. Ale to nie chodzi o wieprzowinę. To chodzi o wiarę w to, że jeżeli Pan Bóg coś mówi, to ma to sens. Że jeżeli nawet stracę życie, to Pan Bóg je odda, bo ja wierzę w zmartwychwstanie. To są jedne z najstarszych fragmentów w Piśmie Świętym, które pokazują wiarę w zmartwychwstanie. Ale zobaczmy, jaka w tych ludziach jest determinacja. Ich wiara w zmartwychwstanie przekłada się na postawę gotowości stracić życie. Ale pytanie, jak my, jak ty, bracie, siostro, żyjesz, jak twoje życie się przekłada na to, że wierzysz w zmartwychwstanie. W twoich postawach, w twoich wyborach, w twoim, nie wiem, chodzeniu do kościoła, w twoim życiu, nie wiem, sakramentalnym. Na ile chociażby całe życie podporządkowujesz ku temu. Kiedy człowiek wie, że coś musi zrobić, to planuje, nie wiem, kiedy ma startować w maratonie, w jakichś zawodach, to się przygotowuje etapami, coraz silniejsze treningi, coraz mocniejsze i w którymś momencie uczestniczy w tym maratonie. Kiedy ktoś z nas by się dowiedział, że wygrał nagrodę, nie wiem, w jakiejś takiej loterii międzynarodowej, ma po prostu pojechać do Stanów Zjednoczonych i odebrać nagrodę, tylko musi wcześniej wykupić bilet, to byłby w stanie poświęcić wiele rzeczy. Nie wiem, sprzedać swój samochód, kupić bilet po to, żeby pojechać i odebrać. I by zrobił wszystko, bo wie, że tam jest wartość. Podporządkowałby wiele rzeczy, wiele poświęceń dla tej wartości, którą jest ta nagroda, którą ma odebrać. A ty co podporządkowujesz w swoim życiu pod tę nagrodę, którą jest życie wieczne? Na ile twoje decyzje, twoje przemiany serca, twoje wybory pokazują, ja w to wierzę i żyję po to, żeby kiedyś być w niebie. Ja w ogóle w to wierzę. Na przykład jedna z prostych rzeczy, prostych, a może dla niektórych bardzo trudnych. Jeżeli Jezus mówi, kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym, To jeżeli wierzysz, że zmartwychwstanie, wierzysz, że kiedyś będziesz mógł pójść do nieba, to co ty robisz, żeby przyjąć Komunię Świętą? Jeżeli wierzysz, że twoja ojczyzna jest w niebie, bo tak mówi święty Paweł, to co robisz, żeby pójść do kościoła w niedzielę? Ileś ludzi mówi, czasami rozmawiam, proszę księdza, ja mam tak daleko kościół, 2 kilometry, to ja nie mam, ja mam teraz coś innego do roboty, ja muszę odpocząć po pracy w tygodniu. Czy taka osoba pokazuje, że wierzy w zmartwychwstanie? Czy ona pokazuje, ważniejsze są moje pieniądze, ważniejszy jest mój wypoczynek niedzielny? Potrzeba przemienić nasze myślenie, trzeba pokazać, że ja w coś tam wierzę. Oczywiście, myśląc o zmartwychwstaniu, myśląc o niebie, można dojść do różnych wątpliwości. No, poniekąd te wątpliwości są dzisiaj w Ewangelii wyartykułowane przez Saduceuszów. Jak sobie wyobrazić, że ma siedmiu, wiecie, to było prawo lewiratu w Starym Testamencie. Nawet zacytowane, tak? Jeżeli umrze brat, który miał żonę, był bezdzietny, to niech jego brat przejmie żonę i zrodzi potomstwo temu pierwszemu bratu. No i 7 braci miało żonę, 7 umierało. No i co? No i teraz pytanie, to czyja żona? No po ludzku rzeczywiście takie pytania się pojawiają. Ja pamiętam kiedyś, jak byłem młodym chłopakiem, taki człowiek, który się nawrócił, mówił, no dobra, ja sobie nie wyobrażam nieba, bo ile ludzi w tym niebie musi być? Jeżeli w tej chwili na ziemi żyje, nie wiem, 7-8 miliardów, to przez cały czas historii świata, od początku świata, ile miliardów musiało żyć? Dziesiątki, setki miliardów ludzi? To gdzie oni się pomieszczą? Rzeczywiście jest takie wyobrażenie, że to wszystko jest bez sensu. Ale my chcemy po ludzku tylko patrzeć. Zupełnie nie wyobrażamy sobie, że Pan Bóg przekracza nasze ludzkie możliwości. To, co święty Paweł pisał, ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdołało pojąć, jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Serce człowieka nie zdołało pojąć. My nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, jak to niebo wygląda. Ale pytanie, czy my naprawdę w to wierzymy i czy z naszej postawy to wynika, że wierzymy. Święty Paweł pisał, jeżeli ustami wyznasz, że Jezus że jest Panem i uwierzysz, że Bóg go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Do zbawienia jest potrzebna właśnie wiara w zmartwychwstanie, ale także ta wiara, która się przekłada na postawy. Bo święty Jakub pisał, wiara bez uczynków jest martwa. Jeżeli z twoich uczynków nie wynika, że ty wierzysz w zmartwychwstanie, to tak naprawdę w ty nic nie wierzysz.
Wierzysz w swoją wizję. Moi drodzy, ta dzisiejsza liturgia słowa z jednej strony daje nadzieję, że jest zmartwychwstanie, ale tak naprawdę powinna być punktem do dobrego rachunku sumienia. Czy ja naprawdę w to wierzę? I czy z mojego życia to naprawdę wynika? Czy ludzie patrząc na mnie, na moje wybory, na moje decyzje, mogą się utwierdzić w tym, że ja w to naprawdę wierzę. Bądźmy dla świata świadkami Chrystusa, świadkami Chrystusa zmartwychwstałego, aby inni ludzie patrząc na nas mogli także się nawrócić i uwierzyć i pójść za zmartwychwstałym Chrystusem przez życie i osiągnąć życie wieczne, czego każdemu z nas życzę. Amen.